Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku kursu tutorialu z FC25. Dzisiaj rozmawiamy sobie o tym, jakie są strzały i jak strzelać w tej grze. Zaczniemy jak zawsze od tego, że pokażę Wam, jak mi poszło w ostatnich dwóch FUT Champions, no i jakie zauważyłem rzeczy, co się obecnie dzieje w grze, a później przejdziemy już do meritum. Ten odcinek będzie trochę krótszy, on nie będzie trwał godzinę, ponieważ ja to nagrywam zaraz przed tym, jak wylatuję. Niestety nie zdążyłem Wam nagrać kolejnych odcinków kursu, więc będzie ten odcinek, kolejny się pojawi dopiero w styczniu. Teraz muszę przyznać, że ta gra mnie bardzo nie zachęca specjalnie do tego, żeby to grać, ale obiecałem sobie, że ten cały kurs Wam dostarczę, więc choćby nie wiem, co będziecie mieli wszystkie te odcinki. Mam nadzieję, że w styczniu już ten temat zamkniemy. Natomiast ten odcinek będzie krótszy, ponieważ przez to, że ja to nagrywam w nocy, a rano już wylatuję, to ja Wam nie będę pokazywać przykładów z gameplayu. Przykłady z gameplayu pojawią się w kolejnym odcinku osobnym, czyli ten odcinek będzie o tym, jakie są rodzaje wykończeń, kiedy je polecam robić i tak dalej, a w kolejnym odcinku pokażę Wam na przykładzie z gameplayów po prostu rozgrywanie akcji w ataku, wykorzystywanie akcji w ataku. W ten sposób będzie wyglądał ten odcinek. Być może połączę to od razu z dribblingiem, więc powiedzmy, że te strzały, które teraz Wam pokażę, w kolejnym odcinku związanym z dribblingiem, gdzie będę pokazywał, jak wykorzystywać te różne sytuacje na boisku, też będę mówił o tym, o zobaczcie, tu zastosowałem to wykończenie, o którym mówiłem w poprzednim materiale. Rozumiemy się? Myślę, że tak. No to zapraszam na materiał. Smutny pieseł? Nieprawda, to jest wesoły pieseł, bo jak już chcecie grać w ea fc 25, to przynajmniej kupcie to po dobrych cenach. Partnerem dzisiejszego odcinka jest sklep Eneba. Miejsce, w którym znajdziecie doskonałe okazje do kupienia wielu gier, w tym ea fc 25. Zaczynamy od tego, że ta gra sobie trochę ze mnie robi jaja, to znaczy ja nie grałem w to przez tydzień, a poprzednie dwa UT Champions poszły mi tak, zrobiłem 14-1, znowu tyle zabrakło, żeby mieć 15, bywa życie. A tydzień temu natomiast było o wiele smutniej, ponieważ wbiłem trzecią rangę, trafiając na cheatera w międzyczasie, bo zapomniałem wyłączyć crossplayu, po 4 meczach mi się przypomniało, jak trafiłem na gościa, który spowodował, że mój skład nie umiał biegać ani podawać. Ustawiłem autobus, myślałem, że uda mi się przeciwdziałać, ale tylko 20 minut niestety udało mi się wytrzymać na 0-0. Chciałem dojechać do karnych po prostu, ale się nie dało. Natomiast rzecz, która kolejna mnie bardziej zmartwiła, czyli docelowo miałbym tą drugą rangę, no miałem 12 winów w ten sposób. W sensie 11, bo tam ostatni oddałem, oczywiście bez sensu było wygrywanie go. Rzecz, która mnie bardzo zasmuciła, to to, że grałem wtedy Rafaelem Leao, który kosztował 900 tysięcy, a jak odpaliłem dzisiaj grę, to kosztował już 250. Nice, nie? Generalnie warto grać, bo progres, który robisz, i może w tydzień zostać, progres jeśli chodzi o skład, w tydzień może zostać zmiażdżony, bo nie wiem, tam wypuścili jakichś zawodników, którzy mają dwa playstyle albo coś takiego, ja parę dni tej gry nie odpalałem, to był pierwszy tydzień, gdzie nie odpaliłem Division Rivals, bo nie miałem ochoty za bardzo, mówię, muszę odpocząć przez święta od tej gry.
Więc no smutne to trochę jest, no ale dobra, mam Ronaldinho, więc powiedzmy, że żyję i nie mam się źle z tym składem, ale wiecie, pół miliona jestem w plecy przez to, że po prostu przez tydzień nie wchodziłem do tej gry i nie sprzedałem od razu całego swojego składu. Bzdura totalna, co nie? No, więc to chciałem wam powiedzieć. Natomiast co do taktyki, została taka sama jak ostatnio, nie chciało mi się kombinować, myślę, że przez kolejny tydzień sobie wymyślę już coś nowego, więc jak mi się to sprawdzi, to wam oczywiście dam znać, bo już mi się trochę znudziło to 4, 2, 1, 3, będę tu coś kombinował. A my przechodzimy oczywiście do strzałów i było takie pytanie ostatnio, ja się do niego jeszcze odniosę, bo będzie na końcu taki odcinek pod tytułem Q&A, więc jak ktoś przegapi ten teraz, to będzie miał tą odpowiedź na to pytanie to samo, albo pytanie, w jaki sposób ty, Janek, trenujesz te rzeczy, o których opowiadasz. No to ja już wam odpowiadam, tylko sobie wejdę tutaj w arenę treningową. Dwie sprawy. Na przykład załóżmy, że... Co to za śnieg? Dobra, niech będzie. Załóżmy, że ja chcę sobie potrenować jakiś nowy zwód. Ball rolla na przykład, nie? No to wchodzę sobie tutaj i dobra, ball roll to chodziło o to, że daję prawą gałkę w dół i przy okazji wam mówię, jak ball rolla zrobić, jak nie widzieliście. Po prostopadłej linii daję gałkę prawą, żeby on sobie tego ball rolla zrobił, nie? I dobra, skumałem już mniej więcej, jak to działa. Idę grać sobie online z przeciwnikami. I jak gram z jakimś dobrym, no to wiadomo, nie będę testował rzeczy jakiejś nowej, której jeszcze nie mam wgranej, ale jak na przykład gram z kimś, kto czuję wyraźnie, że jest słabszy, wygrywam już 2-0 w 30 minucie, to zaczynam spamować tym trikiem choćby nie wiem co, żeby zobaczyć, jak to działa. Patrzę, o dobra, teraz mi wyszło, teraz mi nie wyszło, teraz za szybko to zrobiłem, teraz za późno. I to wam polecam robić. Najpierw patrzycie mechanicznie, jak to wykonać, dobra? I później gracie kolejne 3 mecze i jak w tych 3 meczach nawet wszyscy przeciwnicy czasami mogą być słabsi po prostu od was, to albo idziecie do jakiegoś takiego trybu, nie wiem, draft albo cokolwiek, gdzie są trochę słabsi przeciwnicy, eliminację do Champions na przykład, zależy jaki poziom prezentujecie oczywiście, nie? I tą konkretną rzecz zaczynacie spamować, a jak na przykład jesteście, jak większość meczów przegrywacie, czyli nie macie tych słabszych przeciwników, to po prostu idźcie sobie na online do jakiegoś trybu, sezony online albo coś i tam zagrajcie, nie z nastawieniem, że o, muszę wygrać ten mecz, nie, musi zacząć działać ten na przykład kick-off albo ten French, muszę zrozumieć, jak to działa na żywym przeciwniku. Ja w ten sposób to robię, najzwyczajniej w świecie. Uczę się tego przez kilka dni, staram się, żeby o tym nie myśleć, o tych rzeczach, no i później już zaczyna mi to chodzić. Zacznijmy od strzałów. Oczywiście podstawowy strzał, ja mam na kwadracie, wy będziecie mieli na kółku. No to tego nie muszę tłumaczyć, opowiem zaraz trochę, w jakich sytuacjach z niego korzystać. Powiedzmy, że to będzie drugi segment tego filmu. Drugi strzał to jest strzał, u was to będzie z R1, u mnie z R2, zresztą czekajcie, podłączę jeszcze pada. Dobra, jesteśmy z powrotem, pada już widzicie, więc strzał wiadomo jak jest na kółku albo na kwadracie, a z R1 mamy strzał techniczny, czyli to wygląda, ja mam z R2 oczywiście, to wygląda w ten sposób, zależy też, czy zawodnika macie na lepszej nodze, czy słabszej. Jest to po prostu strzał, który jest w teorii trochę słabszy, ale celniejszy, no gdzieś tam bliżej słupka ma leci, tak jak teraz to wyglądało. Można z niego korzystać w różnych sytuacjach, o których zaraz opowiem.
Więc mamy strzał techniczny. Kolejny strzał, który nas interesuje, to jest strzał z fałsza. Mamy zawodnika na swojej słabszej nodze, wciskamy L2 i on wtedy oddaje strzał z fałsza, który wygląda w ten sposób. On leci taką specyficzną parabolą charakterystyczną dla tego strzału i to wygląda o, tak jak tutaj. Mamy strzał lobem albo podcinką, który wygląda w ten sposób, tylko wam pokażę. O, zobaczcie. Oczywiście bramkarz stoi w bramce, więc taki lob teraz nie miał sensu, ale czasem można z tego skorzystać jako podcinka. O, widzicie? W momencie, kiedy on się kładzie, zaraz przed nim wciskamy lekko L1 i strzał i on się kładzie, my wrzucamy piłkę nad nim. Jak jest gęsto, ciasno, nie mamy gdzie uciec, nie mamy jak zejść sobie na jakąś nogę lepszą, to to jest całkiem fajne uderzenie. Do tego jeszcze jeden zwód, o którym też powiem przy driblingu, ale możemy zrobić fake shota, czyli jest zwodem do strzału, jak wciśniemy strzał i podanie jednocześnie albo zaraz po sobie, to nasz zawodnik jeszcze jak do tego sobie gałkę zrobimy w jakimś kierunku, robi tak zwanego fake shota. Ten fake shot ma różne kombinacje, jak przytrzymamy z L1, to on wtedy będzie trochę dłuższy, jak przytrzymamy z R2, to wtedy się zatrzymamy w miejscu. No i to są rzeczy, z których możemy korzystać. Tutaj przytrzymałem L2 przy strzale, jak mówiłem w poprzednim materiale, L2 służy nie tylko do fałszu, ale też do nie tylko do fałsza, ale też do robienia jakichś strzałów, które są po prostu jakieś popisowe, bez patrzenia, wiecie, tego typu rzeczy, jak chcemy na przykład sobie do pustej dobić, albo zrobić na przykład taką akcję jakąś widowiskową, czyli na przykład jak z L2 zatrzymam piłkę, zobaczcie, jak to będzie wyglądało, to mamy coś takiego, jeszcze piłkę sobie przetacza zawodnik, a czasem jeszcze do tego on zrobi rabonę, akurat ten nie umie, chyba musi mieć 5 gwiazdek sztuczek, z tego co pamiętam. Możemy zrobić taką popisową akcję, że zatrzymujemy piłkę, bramkarz podchodzi, a my sobie nad nim zagrywamy lobem jeszcze z raboną, natomiast to musi mieć prawdopodobnie, o widzicie, jakieś takie animacje się robią. To jest połączenie wszystko z L2 tych strzałów, o których mówiłem wcześniej. Do tego mamy jeszcze strzał mocny, power shot tak zwany, który wygląda w ten sposób. Zawodnik bierze rozbieg i od razu mówię, mówiłem to zresztą, nie będę się powtarzał, jak chcecie zobaczyć, gdzie w interfejsie można wyłączyć to przybliżenie kamery. Nie wiem, czemu ja mam je teraz włączone, ale tak online mam je wyłączone. L1 plus R2 w klasycznym ustawieniu L1 plus R1 i mamy wtedy coś, co zajmuje trochę więcej czasu, chyba że mamy playstyle zawodnika, który pozwala temu zawodnikowi szybciej wykonać tą animację i leci wtedy strzał bardziej manualny, ale też mocniejszy. I od razu mówię, że te strzały są jednymi z bardziej OP w tym roku. Zaraz opowiem o tym, jak korzystać. No i to są chyba wszystkie strzały, poza jeszcze jedną metodą, o której warto powiedzieć.
Znaczy inaczej, są jeszcze strzały z powietrza, o tym nie powiedziałem. Jeżeli chcemy wykończyć sytuację główką, wciskamy strzał normalnie, natomiast jak chcemy strzelić na przykład z przewrotki, musimy do tego dołożyć L2. O, widzicie? Specjalnie sobie tą piłkę podbiłem teraz, żebyście widzieli. Jakbym chciał skończyć z główki, to z reguły po prostu on nam domyślnie skończy, jak wciśniemy zwykły strzał. Natomiast jak przytrzymamy do tego L2, no to on będzie się starał to wykończyć wolejem, albo przewrotką, albo czymś. Czyli to L2 służy nam też do przewrotek, do wolejów, do takich jakichś akrobatycznych rzeczy, do skorpionów tak samo. Jak nie chcemy strzelić z główki, tylko nam piłka leci gdzieś niżej, czy też po prostu się aż prosi o to, żeby uderzyć to z nogi, to przytrzymujemy L2 i mamy wtedy szansę na to, żeby to zrobić. Zatem teraz, kiedy w tych sytuacjach, kiedy korzystać z tych strzałów? Do tego możemy dołożyć jedną rzecz, o tym chciałem powiedzieć wcześniej. Jest to precyzyjne wykończenie. Precyzyjne wykończenie, które wygląda w ten sposób. Widzicie? Zaświeciła się taka zielona ikonka. Co ja takiego zrobiłem, że ta ikonka się zaświeciła? Ano zrobiłem, teraz akurat mi się nie udało tego zrobić. To polega na tym, że jakbym sobie włączył interfejs, teraz zobaczcie, na zielono strzeliłem. Jakbym włączył interfejs, wejdziemy sobie tutaj w interfejs. Dobra, nie mogę tego włączyć, pierniczyć to, bo ja i tak wam polecam mieć to wyłączone. Dlaczego? Polega to na tym, że my wciskamy strzał raz, a później wciskamy ten przycisk drugi raz w momencie, gdy zawodnik mniej więcej ma nogę zaraz przed tym, jak uderzy piłkę. Praktycznie w momencie, kiedy styka się jego noga z piłką. To powoduje, że jak to dobrze stajmujemy, nasz strzał dostaje boosta. Jest troszkę silniejszy, trochę celniejszy. Jednocześnie, jeżeli zrobimy to źle, zobaczcie, teraz było na czerwono, XD, nawet ta piłka dobrze poleciała, ale z reguły to są jakieś takie kapcie, o widzicie, ona ledwo leci i tak dobrze, że leci w stronę bramki, jakbym to zrobił jeszcze, teraz strzeliłem na żółto, żółto to oznacza, że byliśmy blisko, ale nie do końca. Widzicie, leci taki kapeć i w ogóle po prostu nam strzał nie wychodzi, dlatego, że za szybko wcisnąłem. Natomiast ja wam polecam, i tu jest pierwsza rzecz, jak się tego nauczyć. Idźcie sobie na arenę, bierzecie zawodnika, no i próbujecie. Dobra, muszę teraz wykonać strzał tak, żeby się udało to zgrinować. Napinam pasek i zaraz przed strzałem, teraz mi nie wyszło, zaraz przed strzałem klikam z powrotem ten przycisk. O, i teraz mi wyszło. Dobra, mniej więcej już wiem jaki timing. No to jeszcze raz to samo. Teraz mi, w sumie nie pamiętam, co ten biały kolor oznacza. Możecie mi napisać, szczerze mówiąc. Teraz na żółto i widzicie, przez to trafiłem w poprzeczkę, no bo nie udało mi się zgrinować. Noż cholera jasna. Dawaj, no raz, raz musi mi wyjść teraz. Teraz czuję presję na sobie. No nie, teraz mi nie będzie wychodziło. Kurde bele. Teraz to w ogóle nie zdążyłem tego wcisnąć, nie wiedziałem, że ono tak szybko odda strzał.
O, teraz się udało. No. Czy warto jest ryzykować? Czy warto jest próbować greenować, skoro jak strzelimy normalnie, no to też wpadnie? No to zależy od sytuacji. Natomiast ja powiem, że warto. Bo jak nauczycie się tego, to będziecie prawie każdą sytuację w ten sposób kończyć. Nauczycie się, w jaki sposób na przykład niżsi zawodnicy, że mają szybszy ten ruch nogą. Niektórzy zawodnicy po prostu mają animację wygodniejszą do greenowania, niektórzy mniej wygodną. Sami to odkryjecie, jak będziecie próbować to robić. Ja w swoim składzie na przykład Pajor greenuje się bardzo dobrze. I ja to czuję, nie? Ronaldinho też nie mam na przykład problemu. Ale są zawodnicy, którymi czasami mam problem zgrinować. Na przykład nie wiem, kto to jest teraz, kogo ja mam, czy to jest Diaz, czy kto. Ale jak widzicie, nie udaje mi się dogrinować. Jak wejdziecie na mojego streama, no to zobaczycie, że ja większość tych strzałów kończę jednak na zielono, taką F-ką czy kimś tam, bo po prostu wiem dokładnie, czego się spodziewać po tej ich animacji. Więc warto się tego nauczyć, daje nam to boosta do strzałów. W szczególności, że jak to połączymy teraz z naszą wiedzą, skąd wykonywać jakie strzały, to wtedy już w ogóle mamy bardzo duże szanse na to, żeby strzelić gola. Jedziemy od pierwszej rzeczy, która jest teraz bardzo OP, przynajmniej była jeszcze tydzień temu, nie wiem, czy coś zmieniło się teraz w aktualizacji, to są te strzały z fałsza. Jeżeli nasz zawodnik ma tą cechę strzału z fałsza, która to się nazywa Trivela Shots, omawiałem te cechy w materiale z taktykami. Jeżeli on to ma na złotym, albo nawet jak ma po prostu to na srebrnym, no to słuchajcie, wszelkie takie miejsca, gdzie jesteście tu na skraju pola karnego, dosłownie w tym miejscu, w którym teraz jestem, albo jakbyście byli lewonożni, no to po przeciwległej stronie, no to po prostu od razu lufa i patrzcie, prawie brama teraz, nie udało mi się tego zgrinować, ale zobaczcie, jakie to jest niebezpieczne, jeszcze raz. O, super, teraz mi nie wyszło, nie? Ale widzieliście, że on złapał taką dziwną animację, więc to się wzięło z tego. No po prostu on złapał dziwną animację, ja się spodziewałem tej poprzedniej, no i dlatego nie udało mi się, no teraz to w ogóle poszło mu na lewo, fajnie, że zgrinowałem. No ten ziomek nie jest jakiś fajny, ja zaraz sobie go chyba na Salaha zmienię, to jest chyba Luis Diaz albo ktoś. Teraz znowu mi się nie udało zgrinować, patrzcie, znowu prawie była brama, no uda mi się zaraz, dawaj, spróbuję nim strzelić. O mój Boże, co on robi? Postanowiłem sobie wziąć Salaha i teraz z drugiej strony to samo, nie? Lewa noga i od razu Lufencjusz. I spróbujemy teraz, chcę wam pokazać po prostu to na greenie. Są tacy zawodnicy jak na przykład Hansen albo Putellas, którzy, o, widzicie? Drugi strzał i od razu green i brama. Mówię wam, że są zawodnicy, którymi łatwiej idzie to zrobić. Teraz się nie udało zgrinować, a i tak prawie była bramka. Czyli to są miejsca, z których możemy strzelać. Tu z kraju pola karnego, nawet jak jesteśmy gdzieś tylko troszkę dalej. Jakby podejdziemy zbyt blisko bramki, to nam nie zawsze wpadnie. Gdzieś tam już ze skraju, z tej linii pola karnego już może być za blisko, ale nawet jeśli jesteśmy bliżej pola i uda nam się tutaj bliżej środka zejść na tą lewą nogę, to często te strzały wpadają. Ja ostatnio nawet grałem z gościem, który dosłownie spamował mnie tymi strzałami z każdego miejsca, nawet po krótkim i to były prawie bramki. No zresztą widzicie, że bramkarz ma z tym problem. I są zawodnicy, którzy te strzały mają, na przykład Ronaldinho u mnie nie ma chyba Triveli nawet na złotym, A gość prawie każdy strzał to jest bramka. Pajor nawet nie wiem, czy ma jakąkolwiek, cokolwiek ma na Triveli, na pewno nie ma na złotym. Co strzał na zielonym z L2, właśnie z Triveli, to jest bramka z daleka, więc warto ten strzał wyćwiczyć i tutaj ten green daje masakrycznego boosta i dlatego mówię wam, że warto to potrenować. Zobaczcie. No, nice, zobaczcie. To jak to jest tak in real time, to ja wiedziałem, że mi to nie będzie wychodzić, kurde bele. Znaczy teraz, jak muszę pokazywać. O, teraz na zielono siadło, widzicie? Znowu. Jak tylko jest zielony, zobaczcie, dwa razy to zgrinowałem, dwa razy była bramka. Teraz też zgrinowałem, no teraz się nie udało, bo bramkarz dobrze stał. Chodzi o to, żeby tego bramkarza ta piłka jakby przelobowała, nie? O, teraz zgrinowałem, no ale bramkarz znowu dobrze stał, czyli jestem trochę za daleko, nie? To będziemy sobie trochę bliżej, trochę bardziej na skraj pola karnego, Onana się przesunął, ja strzelam na zielono, no tym razem poprzeczka się nie udało, ale było blisko, nie? Dobra, no mamy pierwszą sytuację. Druga sytuacja to jest to samo, tylko strzał techniczny. Jesteśmy na naszej lepszej nodze, walimy technicznie również na zielono z podobnego miejsca. Salah, widzicie, zaświeciła się ikonka, ma strzały techniczne na złoto, więc tym bardziej jak macie takiego zawodnika, to warto coś takiego zrobić, ale od razu mówię, że moim zdaniem, widzicie, to wpadło teraz, jest to mniej skuteczne obecnie niż Trivele. Z tego, co ja zauważyłem, być może jak ktoś ma złotego playstyla, to się równoważy, zresztą widzicie, że u Salaha to ładnie teraz siedzi. Natomiast te Trivele są mega mocne, nawet jak nie macie playstyli, warto próbować strzelić. Jak po prostu musicie zobaczyć, którzy zawodnicy, którymi się wam dobrze to strzela. Ja już odkryłem na przykład mój Ronaldinho, wydaje mi się, że on ma lepszą cechę na strzały techniczne niż na Trivele. Nie pamiętam, czy on ma ją na złotym czy czymś. Gorzej zdecydowanie wchodzą mi strzały techniczne nim niż strzały Trivelą. Totalnie dziwne, ale jak ja gram nim na lewym skrzydle, to te strzały techniczne prawie nigdy mi nie wchodzą. Jak gram nim na środku na SPO, jak tylko mam okazję strzelić z prawej nogi tą Trivelą, to prawie zawsze jest bramka. Niesamowite to ma. Więc to dużo zależy od animacji. Hansen oczywiście strzały z Trivelą super. Alexia Putellas i strzały Trivelą i strzały techniczne ma mega mocne, więc warto próbować i to, i to. Widzicie, że Salah też warto próbować i te, i te strzały. Ja gram tutaj jego oczywiście zwykłą wersją, więc to musicie sobie posprawdzać. I teraz jeszcze dołożymy sobie na zielono strzał, znaczy on nie musi być na zielono, ale warto próbować. To jest ten strzał z daleka, power shot tak zwany, nie? Jak weźmiemy sobie zawodnika, ja wezmę tutaj w tym przypadku Cristiano Ronaldo, to który ma playstyle na złotym, to powoduje, że on ma szybką animację. I to jest strzał, który wtedy po prostu jest turbo OP. Przynajmniej był jeszcze, teraz oni trochę znerfili też główki, więc mogli też trochę to znerfić, ale myślę, że dalej będzie działał całkiem dobrze. Przy okazji, jak nie wiecie, jak zmienić ten zespół tam na treningu, widzicie, ja wszedłem tutaj zarządzanie profilem. Ulubiony zespół zmieniam sobie teraz na Al Nassr, bo chcę sobie zagrać Ronaldo.
I tyle. I wychodzę stąd i teraz jak wejdę w trening, to kiedyś pokazywałem, to powinienem mieć ten zespół, który chcę i tam będę mógł sobie na Ronaldo pokazać wam, jak to wygląda. Sprawdźmy sobie, czy mam rację, czy coś się zmieniło, czy ja coś źle zapamiętałem. No nie, no mam Cristiano Ronaldo, widzicie? No i teraz zobaczcie, jak wygląda taki power shot w jego wykonaniu. Widzicie, jak różni się ta animacja? Zaświeciła się ta ikonka na złoto. On po prostu robi trochę szybciej ten ruch nogą. I to ma kolosalne znaczenie w przypadku meczu. A jak jeszcze spróbujemy to zgrinować, tylko pamiętajcie, że to jest trudniej, bo jest dłuższa animacja, a my musimy to zrobić w momencie, gdy on tą jest zaraz przed strzałem, nie? Żeby się udał green. Na razie widzicie, mi się nie udaje. Teraz za szybko to zrobiłem, widzicie, jaki kapeć poleciał. Spróbujemy jeszcze raz. Teraz na pomarańczowo, czyli znowu trochę za szybko prawdopodobnie. Teraz było na biało, no to znaczy, że wydaje mi się, że na biało to znaczy, że jestem już mega blisko. Teraz było za późno. Gdzie to jest trudne do zgrinowania, to nie jest prosta rzecz. Ten strzał jest najtrudniejszy, by zgrinować, ale patrzcie, jaka petarda teraz spadła. No kurczę, nie uda mi się tego na zielono zrobić. <laughs> Ronaldo in real life, dobra. O, teraz zgrinowałem. No i nie była jakaś to duża różnica, dlatego polecam nauczyć się tego grinowania, ale przede wszystkim korzystać z tych strzałów mniej więcej od 30-25 metra i bliżej, jak macie ten playstyle na złotym. Jak macie na tym srebrnym, albo nie macie, to lepiej to olać, ale jak macie na złotym, to jak tylko macie okazję, to nie wiem, gdzieś tam macie akcję, wychodzicie tu, od razu ładujecie, o, teraz nie wyszło, brawo Ronaldo. Jeszcze raz, macie gdzieś tam akcję, robicie tu przejście, od razu ładujecie ten strzał i lufa i widzicie, jak to wpada. To jest mega OP. Ja grałem w tym roku, mówiłem wam, na ataku Duranem, który właśnie miał tą cechę, że miał to na złotym i ile ja się nim bramek nastrzelałem z jakichś takich ultra dziwnych pozycji, z wolejów, słuchajcie, patrzcie, jak to wpada, które macie strzał na woleja, wciskacie tą animację i on strzela takiego woleja, który się jeszcze kozłem odbija od ziemi, ci bramkarze głupieją przy tym totalnie. No zobaczcie, ja teraz wykańczam tę sytuację, każda sytuacja, a ja strzelam jeszcze sprzed pola karnego praktycznie. Wszystko to są bramki, no patrzcie, no co podejdę, no nie muszę tego nawet grinować. No, to czyli jak widać strzały dalej, power shoty działają. Więc obecnie najlepsze wykończenia to są strzały trivele z daleka i power shoty, jak jesteśmy gdzieś na skraju pola karnego. Do tego mamy jeszcze strzały techniczne, no i zwykłe strzały. Czasami można się pokusić o taki strzał, ale takie coś to mega rzadko wpada. Nie, nie warto. To mieliśmy strzały z daleka. A teraz co zrobić przy bramkarzu? Pokazywałem wam tą podcinkę, to jest jedna z tych rzeczy, którą można zrobić. Ale tak, przede wszystkim, jak nasz przeciwnik nie rusza się bramkarzem, ustawiamy się po przekątnej, strzelamy technicznie. Brawo Ronaldo, no lewa noga, no może dlatego nie wpadło. Ale strzelamy technicznie, ustawiając się po przekątnej, zanim bramkarz podejdzie na blisko do nas, I to jest prawie zawsze bramka. Techniczny strzał w takiej sytuacji jest bardzo dobry i to się kończy bramką. Natomiast jak mamy na przykład greenowanie opanowane, to bardzo często warto strzelać po krótkim słupku. Zobaczcie, coś takiego. O, wow. Po prostu ten green powoduje, że bramkarz ma gorsze animacje, szczerze mówiąc. O, teraz zgreenowałem. Widzicie? Po prostu się chłop przewraca i nawet jak ja strzelam po krótkim, to są bramki. To jest głupie, bo na żywo aż tak to nie działa. Zawodnicy aż tak często nie walą takich pet po krótkim, których bramkarz nie jest w stanie obronić. Teraz nie potrafię tego zgrinować Ronaldo, w sumie nie wiem czemu. Ale pokazuję wam po prostu mechanizm, spróbujmy z drugiej strony. Widzicie, to wszystko wpada. Jak tylko green dołożę, to jest bramka. Jest teraz jeszcze kolejna sytuacja. A co jeśli przeciwnik gra bardzo wysoko bramkarzem? Wychodzimy nim i my jesteśmy już w tym miejscu i on już zaczyna nim wychodzić. Mamy obrońcę obok siebie, ciężko jest uderzyć lobem i tak dalej. Już w ogóle za blisko jest bramkarz, żeby oddać jakikolwiek strzał. No bo jak wychodzi, nie dajcie się trollować. Bramkarz może wyjść i kwadratem, czy tam kółkiem, w zależności jak macie ustawienia, cofnąć go. Więc uważajcie na to. Natomiast oczywiście lob to jest pierwsza rzecz, którą możecie zrobić. L1 robicie lobik. Natomiast w tym roku bramkarze niestety... O! Widzicie? Przy okazji właśnie tego, co zrobić. Patrzcie, jak go łatwo zrobiłem. Bramkarze niestety nie łapią się na ballrolla. Oni to zrobili tak, że ten bramkarz, jak biegniecie w ten sposób, to on będzie kontrolował jakby wasz ten bieg, żeby ograniczyć to, co się działo w zeszłym roku. I są dwie rzeczy, które możecie zrobić w takiej sytuacji. Ja już się tego nauczyłem. Jak biegniecie pod kątem i macie na przykład obrońcę obok siebie i bramkarz zaczyna wychodzić w to samo miejsce, spróbujcie się przez plecy obrócić, ten bramkarz zostanie tam u góry i będzie... O, nawet wpadło. Będziecie mieć strzał do pustej bramki. Masę sytuacji w ten sposób wykańczam, że po prostu biegnę tu, bramkarz gdzieś tam biegnie, ja się obracam z nim na plecach elegancko tu na R1 czy tam na L2, w zależności jakie macie ustawienia, i strzelam sobie do pustej. Łatwiej jest coś takiego zrobić przez obrót, nawet można by się było pokusić o coś takiego, ale przy tym zwodzie ten bramkarz, pamiętajcie, że jest cały czas na waszych plecach, nie? Jak ktoś w ten sposób z tego korzysta. Więc można po prostu zwykłą lewą gałką obrócić się z nim na plecach. To jest jak ktoś wysoko gra bramkarzem i jest z tym problem. Kolejny zwód, z którego możecie korzystać, to jest heel to ball roll, czyli coś takiego. Widzicie? To jest przetoczenie piłki, które możecie... To jest L1, prawa gałka, prawo, lewo. Zobaczcie, L1, prawa gałka, prawo, lewo i możecie zgubić tym bramkarza. To już wymaga trochę więcej. Musicie znać ten zwód na pamięć, oczywiście, mieć go wgranego w palce i musicie do tego mieć tak go wgranego, że jak sytuacja jest taka, że jest mało miejsca i ten bramkarz na was wychodzi i macie pół sekundy na reakcję, to nie możecie myśleć, o jak to się robiło, tylko od razu pyk, pyk, schodzicie i sobie strzelacie, mijacie tego bramkarza. Da się to z tym zrobić. Kierunek, w którą stronę idziecie, jest zależny od lewej gałki. Czyli jak chcę iść do góry na przykład, to muszę dać lewą gałkę do góry i wtedy pójdę do góry. Widzicie, jak ten bramkarz się na to łapie? Ale to już jest trochę trudniejsze rozwiązanie, żeby takiego bramkarza objechać. Oczywiście można też robić to w ten sposób, że podchodzimy, I zaraz przed nim samym balansem. Widzicie, nie używam niczego, tylko tu trzeba mieć dobry timing. Bramkarz wychodzi, sam balans przed nim i pyk. Też się da. Ale nie polecam w tym roku próbować ball rollem, bo na te ball rolle oni są uczuleni. Nie wiem, czy fake shotem to będzie działać. Fake shot myślę, że nie będzie aż tak skuteczny. Ja bym korzystał z tych trzech rzeczy. To znaczy albo sam balans, albo jak bramkarz wychodzi, przecina nam drogę, to obracamy się przez plecy, walimy do pustej. Mówię, to są sytuacje, w których nie zdążymy już oddać strzału, albo ta powiedzmy najtrudniejsza to jest heel to ball roll i pyk. I po raz kolejny, jak się tego uczyć? No, bo ja nie wiem, w jakich sytuacjach, jak chcę strzelać. Pierwszy tip jeszcze, który wam tu podam. Dzisiaj wyjątkowo nie będziemy oglądać YouTube'a, gdzie tam ludzie pokazują, pokazywałem wam w poprzednich materiałach, jak na YouTubie wyszukiwać takie rzeczy. Wrócimy do tego sematu w kolejnym odcinku. To pierwsza rzecz, patrzeć do końca na bramkarza. Czekać, dać sobie ten czas, mieć w zanadrzu to, co ja wam pokazuję, podchodzić, gość się ruszył bramkarzem, no to walicie tam, gdzie go nie ma, gość się nie rusza bramkarzem w ogóle, no to strzelacie po długim, czasem trzeba w ciemno zaryzykować. Gość ruszył się bramkarzem delikatnie, albo wychodzi trochę, albo coś, a jak chcecie czekać do końca, to zawsze pamiętajcie, że możecie w ostatniej chwili go tutaj balansem ciała zrobić i jest albo karny, albo właśnie, albo strzelacie do pustej, tylko trzeba mieć te wszystkie bronie w zanadrzu i wtedy macie ten wybór, widzicie? I ja zaraz przed tym teraz, jak minąłem bramkarza, wcisnąłem jeszcze sprint. Jak on do mnie podbiegł, skręcam, daję sprint do boku, tylko pamiętajcie, żeby się tym sprintem czasami nie wyrzucić za bardzo i nie zrobić go źle timingowo, widzicie? Teraz zrobiłem to za wcześnie i bramkarz mnie od razu złapał. Trzeba dać mu szansę, żeby on sobie tu podbiegł. Zobaczcie, że ja mogę... Spróbuję go tu sprowokować, żeby on do mnie podbiegł. O, kurczę, no. Zobaczcie, teraz go mam na plecach, nie? I zobaczcie, jak ja mogę się z nim obracać. To, co mówiłem, że przez plecy można tego bramkarza obrócić. Jak ja blisko niego jestem i jak on mało mi krzywdę robi, nie? Więc nie panikować przy tych sytuacjach to jest przede wszystkim i nauczyć się z czasem, że po prostu w odpowiednich momentach, do tego jeszcze mamy podcinkę. Taką podcinkę polecam robić właśnie, jak jest też ciasno, już nie macie na przykład miejsca, gdzie moglibyście podryblować, to ostatnim ratunkiem jest podcinka. Idziecie pod kątem, tu patrzcie, tu już jest ciasno, nie ma gdzie pójść, pyk, podcinka i ona czasem nie wejdzie, no bo się odbije od tego bramkarza, ale bardzo często jak zrobicie to właśnie po przekątnej, gdzie schodzicie tutaj do rogu, bramkarz tu zaraz wyjdzie, odpowiednio wcześniej zagrana, L1, krótki strzał, znaczy lekki strzał i to wpada. No i zobaczcie, jaki macie arsenał broni. Tu z daleka, tutaj jeszcze power shoty, tu z kraju pola karnego, tutaj na zielono z tej pozycji, tu z fałsza, tu z technicznego, tutaj po krótkim na zielono też wpadnie. Możecie strzelać po prostu skądkolwiek i zobaczcie, że to wszystko wpada, tylko trzeba wiedzieć, z których miejsc z tych rzeczy korzystać. No teraz nie wpadło, bo nie zgrinowałem tego. Tutaj sobie strzał techniczny. <laughs> A, właśnie, chciałem wam pokazać, czekajcie.
O, widzicie? Mówię, mogłem wam to pokazać wcześniej, teraz mi się przypomniało. Jak sobie macie strzał z woleja power shot, widzieliście, jak ta piłka skacze? Mega mocne są takie strzały z woleja, jak macie z power shotem połączone. Patrzcie, patrzcie, jak to leci. W ogóle animacja jest super, ale one są po prostu tu OP, nie? To już tak samo nie leci, jak nie macie woleja, więc korzystajcie z tego. Jak macie tylko czas i nadarzyła się okazja do woleja, to ładujcie tego power shota, bo to jest no po prostu nie dość, że to super wygląda, to jeszcze jest to mega skuteczne. Spróbujmy jeszcze jedną taką bramę mu wsadzić. No i to będzie chyba na tyle. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Fajnie leciało, ale to nie był ten strzał, o który mi chodziło. O, to jest to. To jest ten skaczący taki półwolej. Super to wygląda i jest mega skuteczne. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Trochę tak nagrywany na szybko, ale i tak mi wyszło 36 minut materiału. Spoko. Pokazywałem wam tu wszystkie rodzaje i w których sytuacjach z czego korzystam. Trochę a propos mijania bramkarza. No i tyle. Jeżeli o czymś zapomniałem albo macie coś, co jest mega skuteczne i ja mogłem o tym właśnie zapomnieć, można greenować główki, od razu mówię, i po prostu wtedy, kiedy łeb mu się styka z głową, trzeba na zielono, to też całkiem nieźle boostuje. Ja z tego rzadko korzystam, bo nie mam tego wgranego, ale musiałbym się tego nauczyć. Z rzutów rożnych na przykład, zawsze dorzucać ten green do główki. Przydaje się. No i tyle. Mówię, standardowo, jak czegoś zapomniałem, to dawajcie znać, jak macie pytania, piszcie, bo to uwzględnię na końcu w odcinku. Pod koniec tych wszystkich tutoriali, który będzie Q&A, gdzie wybiorę kilka pytań i na nie po prostu odpowiem. Trzymajcie się, na razie.